Bóg jest. Bóg jest naszym schronieniem w chwilach kłopotów. Stabilnie stąpając po drodze, czuwa nad nami i chroni nas od złego. Skąd pochodzi nasza pomoc? Nasza pomoc pochodzi od Pana, Stwórcy nieba i ziemi. Bóg jest naszą fortecą w chwilach nieszczęścia. Otaczając nas w bezpiecznych ramionach, dając pokój, gdy nasze życie nie jest spokojne. Skąd pochodzi nasza pomoc? Nasza pomoc pochodzi od Pana, Stwórcy nieba i ziemi. Bóg jest naszym Ojcem. Kto nas tak dobrze zna? Pragnąc tylko tego, co najlepsze dla swoich dzieci, zawsze chętny do przebaczenia i zapomnienia. Skąd pochodzi nasza pomoc? Nasza pomoc pochodzi od Pana, Stwórcy nieba i ziemi. Amen.